I nie dołączać, masz czekać, skurwysyny. Raz, ogień, ogień, bijacz, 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 bijacz.
Raz i chuj.
No i kurwo.
Oj, kurwa, koleżko.
Dobra, jak się idzie na ten szandar?
Coś kupić jedną rzecz.
Party?
To tam rek.
Jak się idzie na ten szandar?
Leć. Tam już nie ma nic, tam nie ma nic.
A jak się idzie na to kurwa gówno?
Dobrze.
Czemu dostałem pewna na kithc?
Bez bani, bez bani, bez bani.
Gościa
Dawaj, każdy bez bani go
Ludzi, co ty robisz, że mi kurwa?
Co?
Co ty robisz za głupoty?
Napisał tak. Pojebało się synu kurwy, co ma lat, którą przeruchał Gorgi.
Guzik, ty lepiej tak nie pisz, bo dostajesz bana.
Ale on już dostał właśnie.
Ale już dostałem pewna. Ej, no i... Ja pierdzielę.
Nie, tak szczerze.
Guzik, a nawet ci się nie pojebało?
Ej, nie mnie!
Trochę dupka.
Fajerki nie. O, ale dzięki, dzięki jednak. <laughs> Zabiłem.
Zrobił.
No, jaki kino? Ja czekam, który z nich przypadkiem Grande zrobi, ja go tylko raz hitnę. Ja to na shotona od razu dodaję. Ej, typ ma 2 HP. Zabiłem, zabiłem!
Sojeusz, kurwo.
Jebany zombie.
No, halo, coś?
A mi
Masz.
Zjebie jebany!
Zginął, zginął!
Co to był? To trzynastka?
Robię klip.
To trzynastka, tak?
No ja by dał niej...
Do jutra, kurwo.
Podkreślenia.
Napisz coś na gildyjnym.
Tak.
Dobra, wyszedł. Nie, padam, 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 padam. Żyję.
Plecy, plecy, plecy. Do kogo tepnąć, do kogo tepnąć?
Musicie ich pilnować.
Ja wskoczę tu bez.
Nie ma za co, podanie było.
Masz podanie.
Knoko do dołu czy nie?
No i ginę. Masz fuksa, co ja zrobiłem, ty? Co ja zrobiłem?
Ej, Szkario, znaczy ten, Szkario, obsrałem się trochę.
Masz Ej, dzięki, dzięki! <laughs> Się od was są. Nie da się w locie, nie da się w locie, no i padam. No to spoko.
Ale gówno od nas gildii, chodźcie, idziemy.
Wyszedłem, wyszedłem!
Chodźcie, chodźcie, jedziemy.
Pomóż! No i wknokali mnie. Otworzył, otworzył.
Ja jestem.
Daj mi wyjść, daj mi wyjść. Daj mi wyjść.
Jedziemy wszyscy, wszyscy.
Daj mi wyjść. Mam setę na czerwono.
Oni mają sojusz z rechtami?
Nie. Dobra, wyszedłem. Zrobił teren.
Ryba z rakiem, a петрушка з пастернаком, а цибуля з часником, а дівчина з козаком.
Nice.
Józek, ty kurwo!
Tapa, Kubis, dzięki.
Ej, ktoś tu był u mnie,
O kurde, ile on bije? Na pół zjadłem. On dużo bije.
Kurwa, my kapi biegniemy, no nie wiem, 100 kratek.
Ale no nie, przecież
Mi wykurwił boss powietrze.
Nygus, tepaj naszych.
Tepacie do mnie, o, bo jest dym, oj dym.
Chodźcie,
No dobra, no to tepamy.
Zginął, co jest? Co zrobił?
On ten tam sam skoczył, kurwa.
No,
Ja idę z nimi w podziemia, Nygus.
Szybko, tepajcie, tepajcie.
Ja z niego knoka trzymam. Dobra, zaraz robimy.
Blokuj mnie, ty kurwo jebana z serca. No.
Dwa, dawaj, wychodź.
Kosuj się, o.
Się wyjebał, kurwa.
Rewita ciota.
A, panowie, szykujcie gryzy.
Serwer pod krab.
Sztandar w dupie.
A nie mam uprawnień, nie mam uprawnień, nie mam uprawnień.
No to dajcie uprawnienia Raremu.
Daj mi uprawnienia szybko, daj mi.
Mi się wolne kończy, chłopca powiedział.
Wiesz, szkołę trzeba zdać, a wiesz, a pracę to nie musisz zdawać.
Zabiłem.
A propos pracy, to dobranoc, na razie.
Pedofil, pedofil, zabij go.
Ej, mordy.
No ile ma HP?
Co to za ubytek podają?
Kto oblał matematykę na rzecz KitKC?
Tylko ty, grubasie.
Ej, YolYou w tej fosie, w tej fosie.
A nie, no i padł.
Ej, dobra.
Wodę wpadł frajer.
Ale poleciał, gonga wali, gonga wali.
No dawaj, jesteś już?
No ja już się biję z nimi.
Ale poleciał ten knok 300 HP. Zabiłem, plus 100.
Chodź na tego na W na N.
No.
No kurwa.
Chodź N fosa.
Ole gonga, ty! Ale gong. Adam Małysz.
Na tym kubie, na tym 6-7.
Nie zdążył cyknąć, zdechnie.
Przeżył, przeżył ten Wojtun, nie wiem.
To jest szkari, kurwa.
Dawać tego Wojtuna. On padnie. To go pilnuję tu.
Chowaj, czekaj, się dobrał.
Padnie, padnie, padnie. Nice. S, S. O nie ma.
Właśnie
MVP użył. Bez perki jeszcze jeden się buguje.
Nie, teraz mi go zostawisz jak coś.
2 HP, 2 HP ten coś się buguje.
Mówiłem już chyba 5 minut wcześniej.
Zabiłem.
Weź mi go zostaw.
Dobra.
Kopać nie ma przebacz.
Nie wiem, gdzie jestem.
Steve'a w beczkę wjebać.
Jestem.
Kopać nie ma przebacz.
Nie ruszył się jeszcze tamten.
Steve'a w beczkę wjebać.
Cisza, nie ruszył się.
Kopać nie ma przebacz.
Dobra. Jest szóstka, jest. Mam. A bo on liście zaczął kopać.
Skakać i się nie bać. Wybuch tu, wybuch tam, które F, nie wiem sam. Inwincjusz już blacklistę daje, masa mune ciągnie faję. Franki na TS-ie, siedząc kurwa w swoim dresie.
Mam pomysł,
Dobra, dobra.
Nie wytepam.
Kopać nie ma przebacz. Strefę mu zajebać.
Jest.
Jesteś?
Jestem.
Zabijasz go?
Skakać i się nie bać. Kopać nie ma przebacz. Strefę mu zajebać. Steve'a
Czyli idziemy stąd.
Jaki zombiak się zrespił, przypał.
Kopać, kopać nie ma przebacz. Strefę, strefę mu zajebać. Steve'a, Steve'a w beczkę wjebać. Skakać, skakać.
Wiem, że kopać kobla, tylko już nie mogę przez tego zombiaka.
Tepajcie na S.
S1, S2 idziemy, S1, S2 idziemy.
Tepajcie na S2, kurwy.
Jesteś już na S1?
O,
Jestem.
Ciągnij go, ciągnij go, kurwa.
No wiem, właśnie chciałem go do beczki przyciągnąć, kurwa.
Strefa, klatka, pizda,
O, mnie pyknął.
Dobra, chwila przerwy na killa ze książki. Zabiłem kolejnego ze książki.
Ale... Pusk. Top skamerzy ojebali Sajka z Edy, Prokas. Ich przywódca rozkazuje kopka mulca, ostra klepa, schowek koksów, refy w łapę i 5 koksów.